Przykład numer 1. Until she passes her medical exam, she is as qualified to be a doctor as I am. Then. Trzeba użyć słówka then. Until she passes her exam, she is no more qualified than I am. Drugi. Do you have to wear a uniform at work? Compulsory, czyli obowiązkowy. Is it compulsory for you to wear a uniform at work? Due to his poor results, he wasn't allowed to take the exam. Tu będzie ciekawy przykład. Mamy for i mamy zdanie, które trzeba przekonwertować na jakiś conditional. Jeśli to ma być conditional i widzimy for, no to już powinna nam się od razu pojawić w głowie opcja but ze strukturą but for. Due to his poor results, ze względu na swoje słabe wyniki, nie pozwolono mu podejść do egzaminu. Gdyby nie jego złe wyniki, to mógłby podejść do egzaminu. Czyli but for his poor results, he would have been allowed to take the exam. Dlaczego trzeci conditional? Ponieważ jest to przeszłość, czyli ta kolumna, i wiemy, że on nie mógł podejść do egzaminu, a my chcemy powiedzieć, co by było, gdyby miał te oceny lepsze, czyli alternatywna wersja sytuacji. No, to powinno być version. Dopiero zauważyłem, że tutaj mamy alternative version. Alternative version of a situation. Tutaj mamy przeszłość i alternatywną wersję sytuacji, czyli mamy trzeci conditional. He forced the laborers to work 7 days a week. Zmusił pracowników do pracy 7 dni w tygodniu. Mamy made, czyli widzimy, że jest forma przeszła. Tu mamy forced, tu mamy made, czyli musimy zrobić stronę bierną z made, czyli pracownicy zostali zmuszeni do pracowania 7 dni w tygodniu. The laborers were made to work 7 days a week. Pamiętajmy, że made w formie biernej przyjmuje to, w stronie czynnej nie przyjmuje to. Znaczy make, czasownik make ogólnie. Zmusić kogoś do czegoś. Czyli na przykład w stronie czynnej I make Tom clean my room. Zmuszam Toma do czyszczenia mojego pokoju. Natomiast w stronie biernej zmienimy na made to, czyli Tom is made to clean my room. Tak samo będzie tutaj. The laborers were made to work 7 days a week. Strona bierna z czasownikiem make.
The crisis caused unemployment to increase. To dość łatwe. Wzrost w bezrobociu, czyli increased, wzrost bezrobocia. The crisis caused an increase in unemployment będzie. Musimy pamiętać, że increase jest in, wzrost czegoś to jest increase in unemployment. She will probably come back from her trip on Monday. O! Bardzo ciekawa struktura, też trzeba byłoby raczej to znać. W angielskim jest taka struktura jak in all likelihood albo in all probability. I tu trzeba ją zastosować, czyli in all probability she will come back from her trip on Monday, albo in all likelihood she will come back from her trip on Monday. Zadanie czwarte. Tutaj musimy przepisać te zdania, poprawiając ich formę, więc już podam może te poprawne odpowiedzi Wam. He was rushed to hospital because he found it difficult to breathe. Mieć trudności z czymś to jest find something difficult. Find something difficult. He found it difficult to breathe. Albo he had difficulty breathing, had difficulty in breathing ewentualnie. I insist on my employees should wear badges. Mamy insist on, zgadza się, ale should jest tu zupełnie niepotrzebne. Po insist on będziemy mieli tutaj ing, czyli I insist on my employees wearing badges. Jeśli się upieramy przy should, trzeba wstawić that. I insist that my employees should wear badges. Wtedy ok. Should można też ominąć, czyli I insist my employees wear badges. Tak też można było zrobić i jest to wersja poprawna. When the rescuers found the ship, all the passengers already died. Tutaj mamy found the ship, czyli past simple i already died, co nastąpiło jeszcze wcześniej. Chcemy podkreślić, że jedna czynność była wcześniejsza niż druga, czyli musimy zrobić when the rescuers found the ship. <coughs> Przepraszam. When the rescuers found the ship, all the passengers had already died. Her parents never let her to stay out late. Musimy pamiętać, że czasownik let w stronie czynnej nie przyjmuje to, czyli to jest niepotrzebne. Her parents never let her stay out late. W stronie biernej let zmieni się na allow to, wtedy będzie to, ale też czasownik trzeba zmienić na allow to. I was stolen all the money I had been saving for months. Trzeba to zmienić. I was stolen. Nie będziemy mieli takiej formy czasownika, czy w ogóle tego czasownika tutaj nie można wstawić, czyli trzeba zmienić. Po polsku też nie będzie zostałem ukradziony wszystkie pieniądze, prawda? Skradziono mi wszystkie pieniądze, czyli zostałem obrabowany. I was robbed of all the money ewentualnie. I was robbed of all the money.
I want to know when are you leaving, czyli tu mamy szyk. Mamy tutaj zdanie, mamy tu embedded question, czyli mamy I want to know when you are leaving powinno być. Skoro mamy embedded question, to when you are leaving. Embedded question musi mieć szyk zdania oznajmującego, czyli when you are leaving musi być. I want to know when you are leaving. The asleep children were nowhere to be found. The sleeping children were nowhere to be found. I tym samym dochodzimy do końca naszego testu. Dobrze. Już niebawem kolejny test. Na pewno możecie znaleźć kolejny filmik z kolejnym testem. Mam nadzieję, że był przydatny i że nauczyliście się kilku ciekawych rzeczy.